W celu ustawienia zasad sprawdzania pisowni wybieramy Narzędzia, Opcje, Pisownia i mamy dostępne opcje. OK. Wszystkie błędy ortograficzne oraz wyrazy, które nie znalazły się w słowniku, zostają podkreślone przez LibreOffice. W przypadku wyrazów, których pisowni jesteśmy pewni, wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy i wybrać Dodaj. Na błędach ortograficznych klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy odpowiedni wariant. Synonimy. Jeśli poszukujemy synonimu, zaznaczamy odpowiedni wyraz, a następnie wybieramy Narzędzia, Język, Tezaurus. Teraz wystarczy wybrać odpowiednią opcję, a następnie zamień. Zdanie zostało zmodyfikowane. Dzielenie wyrazów. Zaznaczamy fragment, w którym ma być uaktywniona opcja dzielenia wyrazów. Wybieramy Narzędzia, Język, Dzielenie wyrazów. Teraz możemy zadecydować, czy będzie dzielony konkretny wyraz, czy wszystkie w danym akapicie, w zaznaczonym tekście. Jak widzimy, opcja dzielenia wyrazów w konkretnym akapicie została uaktywniona. Wyszukiwanie i zamiana wyrazów. Na klawiaturze przytrzymuję przycisk Ctrl i naciskam literę F. Wyświetlone zostało okno wyszukiwania, ale możemy posłużyć się także przyciskiem widocznym teraz na ekranie. Tutaj wpisujemy poszukiwany wyraz i na przykład znajdź. Teraz po kolei będziemy mogli obserwować jego położenie w tekście, bądź wybrać opcję znajdź wszystkie. Jeżeli chcemy zaznaczyć w tekście konkretny wyraz, możemy użyć koloru. Cofnijmy. Możemy także dokonać zmiany.
i wybrać Zamień wszystkie. OK. Wklejanie tekstu z internetu. Na stronie internetowej zaznaczam tekst, kopiuję go, przechodzę do Writera i robię wklej. Proszę zobaczyć, formatowanie tekstu jest zgodne z formatowaniem strony. Jeżeli chcę zachować formatowanie, jakie miałem do tej pory w dokumencie, wklejanie muszę wykonać w inny sposób. Wybieram Edycja, wklej specjalnie. Wybieram teraz opcję niesformatowany tekst i OK. Uzyskałem formatowanie zgodne z formatowaniem powyższego akapitu. Jeśli w dokumencie Writera jest już wklejony tekst o formatowaniu, które nam nie odpowiada, możemy go zaznaczyć i wybrać Wyczyść formatowanie.